Rozdział 22. I odpowiadając Jezus znów im rzekł w podobieństwach, mówiąc: Podobne jest Królestwo Niebieskie królowi, który wyprawił wesele synowi swemu i posłał sługi swe, aby wezwali zaproszonych na wesele, ale nie chcieli przyjść. Znowu posłał inne sługi, mówiąc: Powiedzcie zaproszonym, otom obiad przygotował, woły moje i co było karmnego pobito, i wszystko gotowe, pójdźcież na wesele. Ale oni nie dbając odeszli jeden do roli swojej, a drugi do kupiectwa swego. A inni pojmawszy sług jego, zelżyli i pozabijali ich. Co gdy król usłyszał, rozgniewał się i posławszy wojska swoje, wytracił onych morderców i miasto ich spalił. Wtedy rzekł sługom swoim: Wesele wprawdzie jest gotowe, lecz zaproszeni nie byli godni. Przeto idźcie na rozstajne drogi, kogokolwiek znajdziecie, wezwijcie na wesele. I wyszedłszy owi słudzy na drogi, zgromadzili wszystkich, którychkolwiek znaleźli, złych i dobrych, i napełniło się wesele gośćmi. A wszedłszy król, aby się przypatrzyć gościom, obaczył tam człowieka nieodzianego w szatę weselną. I rzekł mu: Przyjacielu, jak tu wszedłeś, nie mając szaty weselnej? A on oniemiał. Wtedy rzekł król sługom: Związawszy nogi i ręce jego, weźcie go i wrzućcie do ciemności zewnętrznych, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Albowiem wielu jest wezwanych, ale mało wybranych. Wtedy, odszedłszy, faryzeusze naradzali się, jakby go usidlić w mowie. I posłali do niego uczniów swoich z Herodianami, mówiąc: Nauczycielu, wiemy, żeś jest szczery i drogi Bożej prawdziwie uczysz i nie dbasz o nikogo, albowiem nie patrzysz na osobę ludzką. Przetoż powiedz nam, co ci się zdaje. Czy godzi się dawać czynsz cesarzowi, czy nie? Ale Jezus, poznawszy złość ich, rzekł: Czemuż mię kusicie, obłudnicy? Pokażcie mi monetę czynszową. Oni mu podali pieniądz. I rzekł im: Czyjże to obraz i napis? Rzekli mu: Cesarski. Wtedy im rzekł: Oddawajcież tedy, co jest cesarskiego, cesarzowi i co jest Bożego, Bogu. Co usłyszawszy, zadziwili się i opuściwszy go, odeszli. Dnia onego przyszli do niego saduceusze, którzy mówią, iż nie masz zmartwychwstania, i pytali go, mówiąc: Nauczycielu, Mojżesz powiedział, jeśli kto umrze, nie mając dzieci, to brat jego prawem powinowactwa ma pojąć żonę jego i wzbudzić potomstwo bratu swemu.
Było tedy u nas 7 braci. Pierwszy, pojąwszy żonę, umarł i nie mając potomstwa, zostawił żonę swoją bratu swemu. Podobnież drugi i trzeci, aż do siódmego. A na ostatek po wszystkich umarła i niewiasta. Przy zmartwychwstaniu tedy, któregoż z tych 7 będzie żoną, gdyż wszyscy ją mieli? A odpowiadając Jezus rzekł im: błądzicie, nie znając Pisma ani mocy Bożej. Albowiem przy zmartwychwstaniu ani się żenić, ani za mąż wychodzić nie będą, ale będą jak aniołowie Boży w niebie. O zmartwychwstaniu zaś czy nie czytaliście, co wam powiedziano od Boga mówiącego? Jam jest Bóg Abrahama i Bóg Izaaka i Bóg Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, ale żywych. I usłyszawszy to lud zdumiał się nad nauką Jego. Lecz gdy usłyszeli faryzeusze, że zamknął usta saduceuszom, zeszli się razem. I spytał go jeden z nich, nauczyciel zakonu, kusząc go i mówiąc: Nauczycielu, jak jest największe przykazanie w zakonie? A Jezus mu rzekł: Będziesz miłował Pana Boga Twego ze wszystkiego serca swego i ze wszystkiej duszy swojej i ze wszystkiej myśli swojej. To jest pierwsze i największe przykazanie. A drugie podobne jest temu: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach cały zakon i prorocy się zasadzają. A gdy się faryzeusze zebrali, spytał ich Jezus, mówiąc: Co się wam zdaje o Chrystusie? Czyim jest synem? Rzekli mu: Dawidowym. Rzekł im: Jakże tedy Dawid w duchu nazywa go Panem, mówiąc: Rzekł Pan Panu memu, siądź po prawicy mojej, aż położę nieprzyjaciół Twoich pod nóżkiem nóg Twoich. Jeśli go tedy Dawid nazywa Panem, jakże jest synem jego? I żaden mu nie mógł odpowiedzieć i słowa, i nie śmiał go nikt więcej od onego dnia pytać.